Baterie, lekarstwa, ale nie tylko. No właśnie, co to są materiały? Co to są materiały niebezpieczne, co to są odpady niebezpieczne? O tym za chwilę porozmawiamy z panią Martą Gorzelak. Jest już w naszym studiu, witam panią bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Zanim sobie odpowiemy na te nurtujące nas już od kilku tygodni pytania, to zapraszam Państwa na taki krótki materiał właśnie dotyczący odpadów niebezpiecznych.
Odpady niebezpieczne, co kryje się pod tym hasłem?
Za odpad niebezpieczny uważamy każdy odpad, który posiada właściwości lub składniki, które określone są w załączniku do ustawy o odpadach. No, posiada na przykład właściwości utleniające, drażniące, toksyczne, bądź też żrące, wybuchowe, czy też skrajnie łatwopalne. Bądź też ma składniki takie jak rtęć, ołów, kadm, azbest, czy też P C B. W każdym bądź razie wszystkie te właściwości i składniki, które jak gdyby mówią o tym, czy dany odpad można zaliczyć do odpadu niebezpiecznego, znajdują się w załącznikach do ustawy.
A gdzie możemy znaleźć odpady niebezpieczne?
Odpady niebezpieczne praktycznie znajdziemy i w gospodarstwach domowych, począwszy od chociażby zużytego sprzętu, tak? Czyli monitory, telewizory, które no, posiadają czy to w kineskopach ołów, bar, strąt, czy też powłoki luminoforowe. Freon w lodówkach też jak gdyby może nie bezpośrednio dla nas jest niebezpieczny, no ale dla środowiska bardzo, bo jak wiemy po prostu no, niszczy naszą warstwę ozonową. No, w samej świetlówce także mamy, prawda, opary rtęci, także też są to odpady niebezpieczne w postaci zużytego sprzętu. W gospodarstwach domowych znajdziemy też baterie, które też są odpadem niebezpiecznym. Natomiast gdzie jeszcze szukać odpadów niebezpiecznych? No każda, każdy zakład produkcyjny, to czy to jest zużyty sorbent, czy też czyściwo, jakieś resztki farb, lakierów, klejów, tak naprawdę wszystko to jest odpadem niebezpiecznym.
Powiedzieliśmy, że baterie i akumulatory to odpady niebezpieczne i te właśnie sprzęty najczęściej można spotkać w naszych gospodarstwach domowych. W takim razie jak pozbywać się w bezpieczny sposób tych materiałów niebezpiecznych?
No więc baterie, tak jak Pan mówi, odpad niebezpieczny najczęściej występujący w gospodarstwach domowych. No musimy mieć tą świadomość, że nie możemy wyrzucić ich tak do wszystkich odpadów, do kubła na śmieci, tak? Musimy je zbierać selektywnie i wrzucać do specjalnie przygotowanych do tego pojemników. Czyli zbieramy selektywnie. Jeżeli chodzi o firmy, tak, no bo wiadomo, że w firmach też te odpady powstają, firmy, które się zajmują transportem i akumulatory, nie akumulatory, zwykłe baterie. No ważne jest, żeby oddawać odpady nie tylko niebezpieczne, ale też inne firmom, które mają stosowne pozwolenia, które, że tak powiem, potrafią i wiedzą, co z tym odpadem dalej zrobić.
Już trochę więcej wiemy o materiałach, o odpadach niebezpiecznych, no ale mamy dzisiaj specjalistę, specjalistę, który nam, myślę, w wyjątkowy sposób, w pełny sposób odpowie, co to są właśnie te materiały, odpady niebezpieczne.
Mhm. Znaczy, materiał niebezpieczny jest to taki materiał, którego substancja bądź mieszanina substancji e, ze względu na swoje właściwości, czy chemiczne, czy biologiczne, czy, czy promieniotwórcze, e, może powodować, że jeżeli się z nim niewłaściwie em, obsługujemy, e, czy niewłaściwie go stosujemy, e, może zagrażać życiu lub zdrowiu e, ludzi, środowiska, przyrody. Em, Dlatego takie ważne jest e, to, ażeby rozpoznać, co jest materiałem niebezpiecznym i jak należy z tym postępować, jak również co nie jest materiałem niebezpiecznym, tak?
Mhm.
Em, Właściwości materiałów czy odpadów, em, które są niebezpieczne, e, są, na- są zazwyczaj takie, że są to drażliwe, e, drażniące, zakaźne, e, utleniające, m, rakotwórcze, promieniotwórcze, tak, żrące, e, zakaźne, czy nawet mutagenne. Także tych właściwości, które świadczą o tym, że dana em, substancja, towar, materiał czy odpad jest niebezpieczny, jest kilka. E, Pierwiastki, jakie występują, to może być rtęć, może być ołów, może być bar. Także tutaj też mamy, e, mamy ten zasób e, pierwiastków i właściwości e, dość, dość bogaty.
Mhm. Jakby Pani mogła odpowiedzieć mi na pytanie w takim razie, gdzie są i na przykład gdzie powstają takie odpady niebezpieczne?
Mhm. E, Odpady niebezpieczne powstają tak naprawdę wszędzie, tak? Powstają w gospodarstwach domowych, e, powstają e, w mniejszych e, zakładach pracy, e, w przedsięwzięciach, przedsiębiorcach, jak również w wielkich zakładach produkcyjnych, tak? Także tutaj to grono e, wytwórców tych odpadów jest dosyć szerokie, tak? Począwszy od em, domów, od gospodarstw domowych, gdzie do takich odpadów zalicza się chociażby lodówkę, która ma freon, który zagraża naszej powłoce ozonowej, e, telewizor, monitor, w którym jest, jest kineskop, tak?
Mhm.
Bądź nawet świetlówkę, która ma rtęć w sobie, tak? Także tutaj odpady, czy tak jak Pan wspomniał, same baterie i akumulatory, są to odpady niebezpieczne.
Tak.
Ym, W zakładach produkcyjnych jest tych odpadów kilka i są to odpady też inne, tak? Ym, W, w zakładach produkcyjnych, takich na przykład drukarnia, em, mamy pozostałości po klejach, rozpuszczalnikach, jakichś wywoływaczach, em, czy zwykłe jakieś e, czyściwo, tak? Rękawice, ubrania ochronne, które są zanieczyszczone, em, jakieś pozostałości po substancjach niebezpiecznych, czy to puszki, czy to, e, czy to beczki, czy to jakieś plastikowe pojemniki. Także tutaj grono tych em, odpadów, które należą do grupy odpadów niebezpiecznych, jest dosyć szerokie i są to różne odpady, tak? Począwszy od tych e, zakaźnych, które są w szpitalach, czyli odpady medyczne, e, po drukarnie, gdzie są odpady po klejach, rozpuszczalnikach, farbach, nawet do stacji diagnostycznych czy warsztatów, gdzie są odpady em, w postaci filtrów olejowych, tak, w postaci olejów czy płynów hamulcowych. Także tutaj
Przygotowując, przygotowując się do tej rozmowy, to mnie Pani bardzo w tym momencie zaskoczyła, bo przygotowując się do rozmowy, próbowałem sam wymyśleć, poszukać takich odpadów niebezpiecznych, materiałów niebezpiecznych.
No i tak naprawdę może na palcach jednej ręki wymyśliłem propozycji takich właśnie odpadów niebezpiecznych.
Mhm.
Tymczasem okazuje się, że tych odpadów, materiałów jest całe mnóstwo, jest cała gama.
Zgadza się. Nie zawsze sobie zdajemy sprawę, że em, produkt nawet, który używamy, jest em, zapakowany, czy jest umieszczony w opakowaniu, które jest tak naprawdę niebezpieczne, tak? Zwykły, że tak powiem, środek czyszczący jest żrący, tak? Czyli to już jest opakowanie po substancji niebezpiecznej, tak? Świetlówki, baterie, także mówię, tutaj tych mm, odpadów niebezpiecznych jest naprawdę dosyć szerokie grono. W zależności od procesu produkcji, w którym powstają, po ich wykorzystanie, no aż do, e, powiedzmy sobie, e, zgromadzenia czy zagospodarowania jako e, odpad.
Mhm. Skoro jest taka szeroka gama tych odpadów, to to na pewno też jest szeroka gama e, środków, które służą do ich utylizacji.
Mhm.
Co, co my, co, co my powinniśmy robić z takimi odpadami niebezpiecznymi?
To znaczy, powiem to tak, w zależności od tego, jaki to jest odpad, należy się z nim bardzo ostrożnie posługiwać, tak? Ponieważ niektóre są, że tak powiem, troszkę mniej szkodliwe, inne troszkę bardziej szkodliwe, tak? Na pewno odpadów niebezpiecznych nie należy mieszać, czy nie należy składować z innymi odpadami. Czy to są odpady inne niż niebezpieczne, czy po prostu zwykłe inne odpady komunalne. Nie wolno. Należy je umieszczać w specjalnych pojemnikach, które są szczelne przede wszystkim, które uniemożliwiają rozprzestrzenianie się tych odpadów na zewnątrz, poza pojemnik. Wiadomo, żeby się czy nie skaleczyć chociażby tym odpadem, tak? Czy żeby ten odpad się nie wydostał do środowiska, do przyrody. Zapobiec jakiemukolwiek zanieczyszczeniu, zagrożeniu spowodowane właśnie tym odpadem. Takie odpady należy, pomimo tego, że nawet magazynować czy składować w odpowiednich miejscach, dalej przeznaczyć do, do instalacji, która zajmuje się już unieszkodliwieniem bądź odzyskiem takiego odpadu, który jest odpadem niebezpiecznym.
Czyli są jakieś sposoby na pozbycie się takich niebezpiecznych odpadów?
Zgadza się? Ta, dokładnie. Tylko najważniejsze jest to, żebyśmy zdali sobie sprawę z tego, że ten odpad jest niebezpieczny, przekazujemy go odpowiedniej firmie, która ma stosowne zezwolenie na prowadzenie działalności związanej z tymi odpadami i potem już możemy być, że tak powiem, spokojni, że z tym odpadem na pewno stanie się to, co stać się powinno.
Mhm. Też na sam koniec mam takie pytanie, czy niektóre odpady, materiały niebezpieczne są w jakiś specjalny sposób oznakowane? Możemy na przykład znaleźć na opakowaniu jakieś znaki?
Mhm. Tak, wynika to z przepisów również o transporcie towarów niebezpiecznych, czyli tak zwane A D R-y. Jeżeli na opakowaniu jest znaczek, czy są to odpady drażniące, czy są to szkodliwe, tak? Tylko też mówię, to już jest osobna ustawa, do której, czy osobne przepisy, do których należałoby się w tej chwili chociażby za, zapoznać się z nimi, czy przedstawić je Państwu, żeby też wiedzieli, o czym my tutaj mówimy, niż takie po prostu suche pogawędki, dlatego że Są różne oznakowania i one co innego oznaczają.
Mhm. No właśnie, skoro mówi Pani, że to jest temat na następną rozmowę, to mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w tym temacie. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu, dziękuję w swoim imieniu, bo myślę, że też posiadam w swoim domu mnóstwo takich odpadów niebezpiecznych i dziękuję w imieniu telewidzów, którzy, mam nadzieję, są nieco teraz już mądrzejsi i będą w nieco bardziej rozsądny sposób postępować z odpadami niebezpiecznymi.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, my na chwilę się rozstaniemy, ale jeszcze wrócimy i wrócimy jeszcze na autostradę A dwa.